Państwa córki to muszą mieć odporność.
Mają dzięki Iskial Junior.
Iskial Junior, wspierający odporność suplement diety z olejem z wątroby rekina, kwasem DHA i witaminą D3.
Państwo też biorą Iskial. Strzał w dziesiątkę.
Dołącz do drużyny Iskiala.
Akatar Control. Pierwsze efekty można odczuć już po 25 sekundach. Rewelacja! Szybki sposób na katar. Akatar. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Grypa. Mogę się męczyć albo mogę wziąć Gripex i zwalczać wszystkie te objawy. Gripex. Mogę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Witamy w laboratorium DeLonghi, gdzie tworzymy idealne kawy. Na przykład cappuccino. Jego sekret to prawdziwe włoskie espresso i perfekcyjnie spienione mleko. Dziś sprawdzamy gęstość pianki. Spójrz, dzięki systemowi Latte Crema mleczna pianka jest zawsze gęsta i aksamitna. DeLonghi, kawę traktujemy poważnie.
Nie pozwól biegunce się rozszaleć. Weź Stoperan, który szybko uspokaja pracę jelit. Stoperan na 100% z Tobą. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Kategoria mokry kaszel. Flegamax działa, a w oskrzelach B w zatokach. Tu szok, niedowierzanie. W zatokach też, bo wydzielina może zalegać w różnych miejscach dróg oddechowych. Flegamax dzięki karbocysteinie upłynnia gęstą wydzielinę i z oskrzeli, i z zatok.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Flegamax. Pierwszy taki lek na rynku.
Od kiedy jesteśmy dziadkami, mamy 3 razy więcej okazji do pomocy, 3 razy więcej ruchu. Gdy pojawia się ból, mamy Traumon.
Pierwszy w Polsce. 3 razy lepiej się wchłania i 10 razy lepiej koncentruje się w miejscu bólu.
Traumon mi pomógł, to i ja pomagam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Traumon. W miejscu usuwa ból. Teraz większa tuba to więcej pomocy.
Nie przegap najlepszych chwil przez kaszel. Weź Mucosolvan, potrójną moc na mokry kaszel. Mucosolvan. Szybko reagujesz, krócej chorujesz. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
No i wracamy do normalności. Dziś mam ważnego klienta. Przecież mu nie powiem, że mnie głowa boli. Normalnie biorę APAP. Uwalnia się w 3 minuty, nie zaburza koncentracji. O wilku mowa. Cześć, tato. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
APAP dla dzieci Forte zwalcza gorączkę. Łagodny dla brzuszka już od pierwszych dni życia.
Łapią cię skurcze? Czujesz się, jakbyś właśnie przebiegła maraton? Weź Magne B6 Forte. Pierwszy lek z najwyższą dawką magnezu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
To jest łupież, a to jest jego przyczyna – drożdżaki. Więc jeśli chcesz pozbyć się łupieżu, sięgnij po szampon leczniczy Zoxin-Med, bo Zoxin-Med działa przeciwgrzybiczo i zwalcza aż 5 rodzajów drożdżaków. A do tego likwiduje swędzenie i przetłuszczanie skóry głowy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Krótka kuracja pozwoli zapomnieć o łupieżu. Masz łupież? Nie eksperymentuj. Idź do apteki po Zoxin-Med. Zoxin-Med. Na łupież tylko lek.